Cześć, witajcie moi drodzy. Chciałem z tego oto miejsca, moi drodzy, podziękować za cztery tysiące polubień profilu Insane Team. Jest nas cztery tysiące i rośniemy w siłę. E, dziękuję za to, że jesteście, za to, że nas wspieracie, pomagacie. No i moi drodzy, czego wam życzyć mogę? Przede wszystkim wytrwałości w tym ciężkim dla nas czasie i zdrówka. A jako że mamy co świętować, moi drodzy, po królewsku. O, wasze zdrówko. Dużo zdrowia. Po królewsku. D J Insane, Insane Team, cała rodzinka. Trzymajcie się, dziękuję, zapraszam. Bądźcie z nami.